Dzień dobry, tu Hanna Shen. No i mamy spór Chin i Japonii o Tajwan. A zaczęło się od piątkowej wypowiedzi podczas sesji parlamentarnej nowej premier Japonii, Sanae Takaichi. Została ona zapytana, czy sytuacja kryzysowa na Tajwanie, obejmująca blokadę morską, moż-, m-, można ją uznać za sytuację zagrażającą przetrwaniu Japonii. I Sanae Takaichi stwierdziła, że tak, jeśli zostaną użyte okręty wojenne i dojdzie do innych działań zbrojnych, to rzeczywiście stanowi to zagrożenie dla przetrwania Japonii, że japońskie prawo w takim wypadku mówi, że japońskie siły samoobrony muszą zadziałać, czyli krótko mówiąc, muszą przyjść Tajwanowi ze wsparciem. To oświadczenie Sanae Takaichi było dość odwa-, odważniejsze niż to, co mówili wcześniej japońscy przywódcy, bo jasno sugerowało, że Japoń-, Japonia musi użyć swoje siły zbrojne, ale jest nawiązaniem do tego, co wcześniej mówił inny premier Japonii, Taro Aso. On wielokrotnie powtarzał, że Japonia prawdopodobnie uznałaby konflikt w cieśninie tajwańskiej za sytuację zagrażającą jej przetrwaniu. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku premier Shinzo Abe ostrzegł Pekin przed inwazją na Tajwan, stwierdzając w przemówieniu na temat stosunków tajwańsko-japońskich, że sytuacja kryzysowa na Tajwanie to także sytuacja kryzysowa dla Japonii. Innymi słowy, jest to również sytuacja kryzysowa dla sojuszu Japonia-Stany Zjednoczone. Kiedy Japończycy używają tego określenia sy-, sytuacja kryzysowa, mają na myśli konflikt pomiędzy Chinami a Tajwanem. Sanae Takaichi uważana jest za no, wielkiego przyjaciela Tajwanu. Spotykała się wielokrotnie z tajwańskimi politykami, w tym z czołowymi przywódcami. I uważa też, że no, Tajwan jest taką kluczową częścią japońskiej strategii bezpieczeństwa narodowego. Znaczy, krótko mówiąc, sytuacja kryzysowa na Tajwanie to jest sytuacja kryzysowa dla Japonii. Jedna ze stacji telewizyjnych, japońskich stacji telewo-, telewizyjnych zrobiła taki son-, szybko taki sondaż, co Japończycy myślą o tej wypowiedzi Sanae Takaichi w parlamencie. I przeważająca większość Tajwańczyków się z nią, Japończyków się z nią zgadza. osiemdziesiąt dwa procent uznało ją za odpowiednią, za, za taką, którą się zgadzają. Tylko dwanaście procent się z nią nie zgadzało, sześć procent nie miało zdania. Zgadzają się z tą wypowiedzią Japończycy, a oczywiście wywołała ona ostrą reakcję w Pekinie. Podczas poniedziałkowej konferencji prasowej rzecznik chińskiego M S Z-u nazwał tę wypowiedź pani premier Japonii błędnymi uwagami i ordynarną ingerencją we wewnętrzne sprawy Chin i poinformował, że już do ja-, do strony japońskiej poszedł odpowiedni protest. Ale to było jeszcze łagodne, dlatego że już troszkę wcześniej, parę godzin wcześniej, konsul generalny Chin w Osace, Xue Jian, posunął się nawet do groźby, twierdząc, napisał to na portalu X, że no w takim razie nie ma innego wyjścia, jak tylko odciąć tę brudną głowę bez chwili wahania. Brudną głowę osoby, która e, powiedziała to, udzieliła takiego wsparcia Tajwanowi. Czyli krótko mówiąc, zagroził premier Japonii, że no, powinna jej głowa być obcięta. To wywołało ogromną falę oburzenia Japończyków. Japoński dziennikarz mieszkający na Tajwanie, Akio Yaita, przytoczył kilka wpisów japońskich internautów. Przeczytam je. To nie jest tylko osobista opinia, to prawdziwy sposób myślenia chińskiego rządu. Inny internauta, dyplomata grożący ścięciem głowy japońskiego premiera, to jest wypowiedzenie wojny suwerennemu państwu. Inny, inny wpis. Ta osoba stała się zagrożeniem dla bezpieczeństwa Japonii. Inny internauta, niezależnie od poglądów politycznych, takiego języka nie wolno tolerować. Mamy więc zwykłych Japończyków, ale i polityków żądających nie tylko formalnych przeprosin od, od Pekinu, ale apelujących do japońskiego rządu o podjęcie bardziej stanowczych działań, po prostu na, przy, na, na przykład uznania chińskiego konsula za personę non grata i wyrzucenie go z Japonii. Jeden z internautów mówił o tym, że no jest to niemal jakby powiedzenie wojny. To samo na, na X-ie napisał były ambasador Japonii w Australii, Yamagami Shingo. Stwierdził, że ta obraza dokonana przez Japoń- chińskiego konsula równa się wypowiedzeniu wojny w Japonii. Jest więc naprawdę gorąco. Japoński rząd jak do tej pory złożył stanowczy protest w Chinach za te no, u, u, słowa świadczące o możliwości użycia przemocy wobec jednego z, wobec szefa rządu japońskiego. Rzecznik japońskiego rządu Minoru Kihara powiedział na konferencji prasowej, że wypowiedź Xue Jiana jest wyjątkowo niestosowna jak na szefa jednej z misji, chińskich misji dyplomatycznych. A japoński dziennikarz Akio, Akio Yaito przypomina, że to nie jest pierwsza kontrowersyjna reakcja, działanie owego dyplomaty, konsula w, chińskiego w Osace. Przypomina, że przed wyborami do japońskiego parlamentu ten dyplomata namawiał japońskich wyborców do popierania partii prochińskiej, dlatego że ona jest ona prochińska, co było ingerencją w wybory. Także bardzo często ten dyplomata zamieszcza na swoich kontach na, w portalach społecznościowych obraźliwe uwagi pod adresem japońskich polityków. Jest więc gorąco. Myślę, że jeszcze do, ten konflikt trochę potrwa i ciąg dalszy nastąpi, ale był to naprawdę no, ciekawy, ciekawy weekend w relacjach chińsko-japońskich.
Dziś jeszcze chcę nawiązać do jednego z poprzednich programów, w którym mówiłam o, o tym, jak Niemcy niebezpieczne, jak działania niemieckie są niebezpieczne dla Europy, niebezpieczne w kontekście ich, ich polityki wobec Chin, zwłaszcza polityki gospodarczej. I, i chcę zwrócić uwagę na nie, nie tak dawny wpis je, chiński, hongkongskiego biznesmena urodzonego w Szanghaju, który robił ogromne interesy w Chinach, nazywa się Desmond Shum. Ja czytam to nazwisko to po, po, po chińsku, po mandaryńsku. Jak, to jest Hongkongczyk, więc zapisuje się to S H U M, Desmond Shum. Robił, jak, tak jak mówiła, tak jak mówiłam, ogromne interesy w Chinach. Jego żona świetnie poruszała się, się wśród komunistycznej elity, zwłaszcza rodziny Wen Jiabao. Ale w dwa tysiące siedemnastym popadła w niełaskę. I żona, i w związku z tym Desmond także Shen stał się, no, no, znalazł się w niebezpieczeństwie. Ona w pewnym momencie zniknęła, została po prostu porwana przez chińskie władze, a on szybko opuścił Chiny, mieszka w tej chwili na zachodzie i między innymi zeznawał przed jedną z komisji Kongresu Amerykańskiego i o, ujawnia prawdę o chińskiej machinie wszechobecnej korupcji. Napisał bardzo ciekawą książkę Czerwona ruletka, wielkie pieniądze, władza i zemsta we współczesnych Chinach, który, gdzie właśnie te, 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 to, jak działa ten chiński, w cudzysłowie, kapitalizm, opisał bardzo dobrze na, na podstawie swoich własnych doświadczeń. Bardzo polecam tę książkę. Jeżeli ktoś chce naprawdę zrozumieć, jak działają, jak działa komunistyczna Partia Chin, jak wygląda ten rzekomy kapitalizm, to jeszcze raz powtórzę. Czerwona ruletka, wielkie pieniądze, władza i zemsta we współczesnych Chinach Desmonda Shena, S H U M. Ta książka to jest takie must read, naprawdę trzeba to przeczytać. Ale sam Shen kilka dni temu zamieścił taki wpis, gdzie opowiada, jak to spotkał pewnego europejskiego dziennikarza, który powiedział mu, że niemieccy producenci samochodów nie chcą ceł na chińskie samochody, ponieważ owi producenci sami chcą produkować w Chinach i potem sprzedawać te samochody w Europie. I na to Desmond Shum mówi, że był oszołomiony, że to jest jakaś, to nie tylko krótkowzroczność, pisze, to graniczy ze zdradą gospodarczą. Dla zysku niszczą bazę przemysłową własnego kraju. I pyta, a gdzie są politycy? Czy nie, czyż nie powinni chronić interesów narodowych? No my odpowiedź na to pytanie znamy. Wiemy, że <laughs> niemieccy politycy w tę zdradę są zamieszani. Niestety, Niemcy zawsze mieli tendencję do paktowania z diabłem. Czy to był Związek Radziecki Stalina, czy Rosja Putina, czy teraz komunistyczne Chiny. To tyle na dziś. Do usłyszenia, mam nadzieję, niedługo.